Kolejny Lexus N X czterysta pięćdziesiąt H, o którym wspomniałem wcześniej na szorcie. Jest to kolejne nowe auto u nas w warsztacie w najlepszej wersji czterysta pięćdziesiąt H F-Sport z pakietem Fuji. Bardzo ładny kolor, czerwone wnętrze, jak to na F-Sporta przystało. A my tutaj z naszej strony dołożyliśmy wszystko, co mogliśmy, więc dołożyliśmy tutaj wyciszenie, nagłośnienie, zabezpieczenie CanLock. Pokażę, jak w całości prezentuje się ten samochód. I nasz autorski system audio do tego auta. I o nim za chwilę. A na wstępie jeszcze tylko tutaj dodam, o, że do tego stopnia dbamy o wasze samochody, żeby nie rozładowały się. Mamy tutaj genialną ładowarkę od Telwina. Działa ona teraz na podtrzymaniu, żeby nie zużywać prądu z fabrycznego akumulatora, tylko na bieżąco podtrzymuje do strojenia i wszystkich prezentacji taki oto zasilacz, bo jak wiemy, Toyoty i Lexusy mają małe akumulatory i bardzo szybko umierają. Auto, jak widać, prezentuje się genialnie w tym zestawie, jakim jest F-Sport czterysta pięćdziesiąt H plus. Jak już mówiłem wcześniej na wstępie, auto jest w zasadzie nowe. Sprawdźmy, ile ma przejechane. No, niestety nie ma kluczyka. Aha, już jest kluczyk. Mamy raptem tysiąc osiemset kilometrów na liczniku. I co my tu zamontowaliśmy? Zamontowaliśmy tutaj dziesięciokanałowy wzmacniacz z procesorem dźwięku od Matcha, czyli A P dziesięć. Wszystko zmieściło się w tunelu, już wielokrotnie pokazywaliśmy tą ingerencję. A najciekawsze jest tu i to, jaki system głośników zainstalowaliśmy, taki już, który prezentowaliśmy na naszych filmach wcześniej. Jest to trójdrożna, trójdrożny zestaw od D L S-a, najwyższy model Scandinavia. I on prezentuje się tak, jak tutaj widać. Mamy dwa szesnastocentymetrowe woofery z prawdziwego zdarzenia. Są to w zasadzie subwoofery w obudowach sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, dwa głośniki średniotonowe i dwa tweetery z kopułką jedwabną trzydzieści milimetrów. Wszystko prezentuje się tak, jak widać. Przychodzi w takiej dedykowanej walizce. Także sprzęt wysokiej klasy, zamontowany do wysokiej klasy samochodu. Pokażę Wam, jak się to udało zamontować. Przerobiliśmy tutaj obudowę tweeterów, przemalowaliśmy ją na czarno, tak jak, e, tak jest to w oryginalnej tapicerce tego samochodu. Oczywiście przemalowaliśmy tylko metalowy tutaj element głośnika, nie malowaliśmy, bo już takie komentarze były w internecie. I finalnie pokażę, jak to się wszystko prezentuje na desce i sam głośnik. Tak się prezentuje na słupku ten głośnik. Wyszło to fantastycznie naszym zdaniem. Wygląda tak, jakby tutaj całe życie było.
A przede wszystkim gra wyśmienicie. Dorobiliśmy również adaptery do głośnika średniotonowego, który nazywa się Scandinavia siedemdziesiąt pięć. Są to oczywiście wydruki i dedykowany wydruk również pod głośnik średniotonowy, znaczy centralny. Pokażę to wszystko na przebitkach, bo było to nagrane wcześniej. A na teraz, co chciałbym dodać, system gra wyśmienicie. Wyciszenie też zrobiliśmy premium, pokażę to na przebitkach. Mamy tutaj dużo materiału z tego samochodu, które są fotografie i krótkie wideo, więc postaram się to wszystko pomontować w jakiś w miarę sensowny sposób. No i co, kolejny genialny projekt. Klient na pewno będzie zadowolony, bo my jesteśmy strasznie zadowoleni z naszej pracy, a szczególnie z tego, jak ładnie udało się wmontować ten tweeter w tenże słupek, no i dopasować idealnie głośniki w miejsca fabryczne, bez żadnych modyfikacji, żadnych wkrętów, wszystko śrubka w śrubkę, wtyczka we wtyczkę, zero ingerencji w samochód. Także kolejny, kolejny Lexus wraca do swojego właściciela, a my kontynuujemy pracę nad kolejnymi samochodami, jak chociażby ta Toyota RAV cztery w wersji plug-in, a o niej będzie w kolejnym wideo. Także na tyle na dzisiaj, dzięki, do usłyszenia, cześć.